Do takij rodziny na wsi przijechali znajōmi, baba z chopym i piyńciora bajtli. Ci sie bardzo elegancko przygotowali, bo tam jedzyniŏ było i tak dalij. Siedzōm, gŏdajōm, no i w pewnym mōmyncie chcōm już iś, a ta gospodyni gŏdŏ: „Ale ôstōńcie jeszcze”. No to siadajōm nazŏd, zaś tam ta szykuje, a tyn chop ino wejrzoł na niã tak krzywo. No ale dobra, zjedli, pogŏdali zaś, już chcōm iś, a ta kobiyta zaś: „Ale dyć ôstōńcie jeszcze”. Kurde, tego chopa już normalnie nerwica wziyna, wziōn ta baba na bok, gŏdŏ: „Suchej, no niy gŏdej, ôstōńcie jeszcze, bo my już niy mōmy co dać, jŏ już bōł przed chwilōm pożyczyć jedzynie u sōmsiadki”. Dobra, zaś pojedli, zaś to tam pogŏdali, już chcōm iś, „Ale dyć ôstōńcie jeszcze”. No ale ci gŏdali: „Niy no, suchejcie, to już za dugo by my tu byli”. I pozbiyrali sie, idōm, żegnajōm sie tam na placu, uściski, to, to, to. Nagle zaczōn padać deszcz. I tyj kobiycie zaś sie żŏl zrobiło tych gości i gŏdŏ: „Dyć ôstōńcie jeszcze”. Wleźli nazŏd do tyj chałpy, a tyn chop klynknōł, złożył rynce i gŏdŏ: „Panie Boże, Tyś jeszcze nigdy musioł niy mieć gości”.